Powitać wszystkich. Witam Was po dłuższej nieobecności, jeżeli chodzi o filmiki, że tak się wyrażę, dłuższego metrażu. No dzisiaj jestem nieprzypadkowo w tym miejscu. Co prawda nie będzie o survivalu, będzie bardziej o preparingu. Niemniej jednak ja powiem Wam później, dlaczego tutaj jestem. A dzisiaj sobie porozmawiamy o takiej kwestii. Właściwie chciałbym obalić tutaj jeden mit, mianowicie mówiący o tym, że preppersi to są pesymiści. I powiem Wam, że często mi to jest taka łatka przypinana, tak? Zresztą nie tylko mnie, ale też i większości właśnie osób zajmujących się faktycznie tym preparingiem, że jesteśmy osobami, które z natury są pesymistami, czekamy tylko na najgorsze, jesteśmy urodzonymi pesymistami, że nie cieszymy się tym życiem, tylko wszędzie węszymy podstęp, wszędzie węszymy jakieś teorie spiskowe, wszędzie węszymy zło, zagładę, katastrofę. Słuchajcie, nic bardziej mylnego. Przede wszystkim są dwie takie kwestie, które chciałbym tutaj rozróżnić. Pierwszą kwestią jest pesymizm, a drugą kwestią jest pragmatyzm. Preppersi nie są pesymistami. Gdybym ja był pesymistą i tak w ogóle spodziewał się wszystkiego, co najgorsze, uwierzcie mi, ja bym nawet w tym momencie z domu nie wyszedł, bo przechodząc przez ulicę wiedziałbym, a pewnie mnie trafi jakiś samochód, tak? I nie będę mógł dla was tutaj nagrywać, bo albo połamie mi nogi, albo mnie najzwyczajniej w świecie na tych pasach zabije. Jednak z tego domu wyszedłem, przyszedłem tutaj nagrać dla was ten filmik, tak? No taki najprostszy przykład. Drugą stroną jest pragmatyzm. Co to jest ten pragmatyzm? Ano to jest to, że może inaczej powiem. Żyjemy sobie normalnie, cudownie, świetnie, wspaniale, ale z tyłu głowy wiemy, że może się zdarzyć coś nieprzewidywalnego, niezależnego od nas, co ten nasze poczucie spokoju zburzy. To może być wszystko. Już nie mówię o takich potężnych katastrofach typu wojna, zamieszki, kryzys gospodarczy, nie wiem, pandemia, tak? Ale mówię na przykład o takiej sytuacji jak chociażby utrata pracy. Mówię o takiej sytuacji jak chociażby ostatnia burza śnieżna, która przeszła przez praktycznie całą Polskę i sparaliżowała wiele miejsc, tak samo i moje, że na tramwaj prawie 3 godziny czekałem. Także więc to też jest katastrofa, tak? I też się na takie rzeczy przygotowywać trzeba. Niemniej jednak, po co my te zapasy robimy? Po co my się w ogóle przygotowujemy na takie sytuacje katastrofalne? Ano właśnie po to, żeby nie być w takiej sytuacji pesymistami. Ile ja bardziej będę optymistą, wiedząc, że jak na przykład nie będzie dostaw pożywienia do sklepów, ja trochę tego pożywienia będę miał u siebie zgromadzone.
I jeżeli będę miał awarię rurociągu, wodociągu, ja będę miał trochę tej wody zgromadzonej w baniakach, w butelkach, w beczkach, tak? I będę mógł sobie zrobić kawę, czy też, za przeproszeniem, spłukać toaletę, tak? Kolejnym takim przykładem pragmatyzmu, który wielu z nas stosuje i nawet o tym nie wie. Ubezpieczenie na życie. No co? Większość z nas jest ubezpieczona jakimś ubezpieczeniem na życie, prawda? Albo i nie jest, no to już wiadomo, to jest podejście indywidualne oczywiście. Natomiast ubezpieczając się na życie, nie zakładamy, że my jutro umrzemy, tak? Czy też, nie wiem, trafimy do szpitala zaraz na następny dzień. Zakładamy to, że jeżeli coś się stanie niedobrego z nami, tak? Czy też z kimś w naszej rodzinie, te pieniądze, które mamy na ubezpieczenie, jakiś czas pozwolą nam przetrwać, tak? Czy też no, złagodzą skutki pewnych zdarzeń. Więc to jest po prostu zwyczajny pragmatyzm. Więc musimy rozróżnić dwie rzeczy tutaj, do wszystkich właśnie tych, którzy mówią, że preppersi to są urodzeni pesymiści. Jest pesymizm i jest pragmatyzm, tak? Także ja też was w ogóle zachęcam do tego pragmatyzmu, tak? Tych jeszcze nieprzekonanych, bo no, sami widzimy, co się dzieje, tak? No prosty przykład. Kto pomyślał pod koniec 2019 roku, że parę miesięcy później będzie taka duża pandemia, że będą zamykane zakłady pracy, będą kwarantanny, będą prace zdalne, będą wszelkiego rodzaju problemy. No, kto pomyślał też, że będzie to się wiązało z katastrofą gospodarczą? No bo umówmy się, mamy w tym momencie katastrofę gospodarczą. Może jeszcze nie jest ona taka bardzo potężna, jak się wydaje, niemniej jednak ona jest, tak? I ona istnieje, ona funkcjonuje. Tylko jeszcze się mało, stanowczo za mało o tym mówi. Prosty przykład. Ja z tytułu właśnie typowego pragmatyzmu, nie pesymizmu, ale pragmatyzmu, jeszcze w zeszłym roku po świętach porobiłem sobie trochę więcej zapasów, zakupów, bo raz, że były promocje wszystkie te poświąteczne i to na towary spożywcze, jak i na towary przemysłowe, a druga strona, no wiem, że wiedziałem też, że od przyszłego roku wszystko drożeje. No i to jest prawda, jak ostatnio zobaczyłem, jaka jest cena chleba w sklepie, no to myślałem, że z butów wyskoczę. Także takim pragmatyzmem się nakierowałem, że na przykład kupiłem sobie taniej parę kilo mąki więcej i sam swój chleb zacząłem piec, no, co zresztą pokazałem wam na moim szorcie jednym, co prawda za czwartym razem mi dopiero ten chleb wyszedł, ale wyszedł. Także próbowałem. Także słuchajcie, preppersi nie są pesymistami, są po prostu pragmatykami. To jest po prostu pragmatyk. Wiemy, że coś może się stać, że ta sytuacja, w której obecnie żyjemy, funkcjonujemy, wcześniej czy później może ulec zmianie i to radykalnej o całe 180 stopni, jeśli w ogóle nie zburzy się, jeśli w ogóle nie będzie gruzu, jeżeli w ogóle to nie legnie wszystko w gruzach. Trzy rzeczy, które w tym momencie mnie bardzo niepokoją i faktycznie powodują to, że no, tym pesymizmem, ten pesymizm faktycznie zaczyna mnie ogarniać. Pierwsza rzecz, no to wszechobecna drożyzna w sklepach, to co już wspomniałem, inflacja, na którą no chyba się tak na 100% nie da przygotować, niemniej jednak wcześniejsze nasze przygotowania mogą zminimalizować jej skutki, chociażby skutki tego, że mniej wydajemy na pewne rzeczy. Druga rzecz, która no, napawa mnie naprawdę dużym niepokojem i pesymizmem, no to jest sytuacja naszego wschodniego sąsiada, tak, na Ukrainie. No. Mieliśmy tutaj na jesieni atak hybrydowy, no teraz nie wiadomo, co z tą Ukrainą się stanie, tak, czy to będzie wojna pełnoskalowa, czy to będzie tak zwane prężenie muskułów tylko i na tym prężeniu muskułów to się zakończy. No wszystko na chwilę obecną, wszystkie znaki na ziemi i niebie wskazują, że jednak Władimir Władimirowicz wejdzie na tę Ukrainę. Pytanie, czy kiedy i z jaką intensywnością. Obym się mylił, tak? Natomiast tak jak powiedziałem na początku filmiku, nieprzypadkowo jestem w tym miejscu, bo to jest w sumie trzecia rzecz, która mnie bierze i napawa bardzo dużym niepokojem. Rozejrzyjcie się. Ja może przejdę trochę. Słuchajcie, co ja tu wam chcę pokazać? Ano, chcę wam pokazać to, że 8 miesięcy temu był tu jeszcze las. Nasze lasy są bardzo nagminnie w tym momencie wycinane. Czemu nie wiem. Ja oczywiście rozumiem, no z czegoś te meble trzeba robić, z czegoś te materiały budowlane też trzeba robić, z czegoś ten opał musi być, prawda? Prawda to najprawdziwsze. Przepraszam, że tak latam, nie mam dzisiaj statywu. Natomiast no, nie wiem, dlaczego to jest tak bardzo ekspansyjne w sumie w całym kraju, tak? Ostatnio kolega z miejskiego survivalu na jednym z swoich filmików, i zabijcie mnie, zapomniałem tytułu tego filmiku. Jeżeli mnie, kolego, słyszysz, podlinkuj ten filmik i tą mapę, którą pokazałeś, bo właśnie o tej mapie mówię. Mapa przedstawiająca wycinkę lasów w całym kraju. Słuchajcie, jak ja zobaczyłem tę mapę, ile tego jest do wycięcia, no trochę ta walka z ociepleniem klimatu zaczyna według mnie nabierać trochę innego wymiaru, raczej odwrotnego. Nie wiem, czemu ma to służyć, ale może warto byłoby przemyśleć, żeby jednak te lasy zostawić w spokoju. Tak samo no tutaj wymieniliśmy spostrzeżenia z kolegą z Preppersem Kaszuby, tak, gdzie ostatnio wystawił filmik, gdzie dokarmiał zwierzynę w lesie, no i też w sumie stwierdził, że te lasy są bardzo wycinane. No nie wiem, nie jestem tutaj decydentem, nie mnie oceniać, nie mnie decydować. Niemniej jednak uważam, że no, idzie to trochę chyba w złą stronę. Słuchajcie, taka tutaj trochę autoreklama i trochę też reklamy tutaj zrobię, z racji tego, że dawno mnie nie było, a z racji też tego, że trochę tutaj się u mnie pozmieniało.
Słuchajcie, wszedłem na TikToka ze swoim kanałem. Tak, zacząłem nagrywać na TikToka, również zapraszam Was na TikToka, również Was zapraszam do polubień, do obserwacji tego kanału, tak. No wiadomo, ten TikTok nie jest może jakimś super ekstra portalem, który no jakąś tam super merytoryczną wiedzę przekazuje, zazwyczaj to są jakieś wygłupy nastolatków, no umówmy się wprost. Niemniej jednak, no myślę, że mój kanał trochę, że tak powiem, podniesie poziom tego TikToka, nie chwalą, nieskromnie mówiąc, i jakieś tam naukę, jakąś wiedzę do tego wszystkiego wniesie. Jak również kanał Miejski Survival, który też już na tym TikToku funkcjonuje i też zapraszam do polubień i do obserwacji tutaj kolegi. Nie wiem jak z Preppersem Kaszuby. Przyznam się bez bicia, nie wiem. Nie wiem, może kolega niedługo wejdzie również na TikToka, tak też zapraszamy, żeby swoją wiedzę tam również przekazywał. I słuchajcie, na koniec sam powiem Wam taką rzecz i tu jest taka trochę moja pokuta, ponieważ trafiło na mnie, jak i trafiłem ja, na kilka bardzo ciekawych kanałów, na których stanowczo jest mnie za mało, a powinno być mnie więcej, bo to są świetne kanały, świetnie merytoryczne i które w tym momencie chciałbym Wam bardzo polecić. Oczywiście Miejski Survival, Preppers Kaszuby, no to już polecam ad hoc, tak, no bo koledzy już tutaj działają długo i też zapraszam właśnie na odwiedzanie ich kanałów, jak tak samo tutaj kanał Przygotowanym Być, również kolega, wiedza merytoryczna fajna przekazywana. Natomiast tak, chcę powiedzieć o tych kilku kanałach. Pierwszym kanałem, który chciałbym tutaj wspomnieć i polecić, Silesia Survival. Bardzo ciekawy kanał traktujący o survivalu, o prepperingu. Zapraszam, żeby tutaj kolegę odwiedzać, komentować. Dużo, dużo merytorycznej wiedzy można uzyskać. Kolejny kanał, bardzo fajny kanał, powiem Wam. No zresztą Silesia Survival też jest fajnym, bardzo fajnym kanałem. Natomiast tutaj też ze względu na przede wszystkim świetne recenzje sprzętu chciałbym ten kanał polecić. LNT i w drogę, czyli rozwinę skrót Las, Natura, Trasa i w drogę. Naprawdę świetny kanał. Kolega zajmuje się prepperingiem, kolega zajmuje się biwakowaniem, tam trochę też survivalu widziałem. To, co wspomniałem, świetne recenzje sprzętu. Także polecam, jeżeli ktoś chce jakieś fajniejsze zakupy zrobić, no to tutaj ten kanał jak najbardziej w ocenie tego sprzętu <clears throat> bardzo polecam. No i to też jest trochę gotowania takiego kryzysowego, więc tutaj kolega działa na wielu płaszczyznach. Pozdrawiam serdecznie. I teraz tak, dwa kanały, które znalazły mnie i tym bardziej mi jest głupio, ponieważ ja na te kanały wszedłem w sumie po 2 miesiącach, zanim znaleziono, po tym jak oni znaleźli mnie. I bardzo mi jest głupio z tego powodu, ale to nie jest wynikiem ani przejawem mojej ignorancji, tylko tyle, że nie zawsze mogę być po prostu tam, gdzie chciałbym być, nie zawsze jest na wszystko czas. Pierwszym kanałem będzie kanał Mika P.
Bardzo sympatyczna dziewczyna, pani właściwie, przepraszam, nie chcę obraziać, która postanowiła z miasta przenieść się na wieś i całkiem fajnie jej to wychodzi. Ostatnio nawet kupiła bardzo duży agregat wojskowy, który sobie na przedostatnim filmiku uruchomiali. Także zapraszam na ten kanał. Bardzo fajny kanał prowadzony właśnie dla takich mieszczuchów, blokersów przede wszystkim jak ja, którzy marzą o tym, żeby się właśnie z tego miasta wynieść, przenieść na wieś. No, Mika P. tutaj ten marzenie zrealizowała. Trzymam dalej za nią kciuki w dalszej realizacji tych marzeń, zamierzeń, żeby jej tam wszystko wyszło. I zaglądajcie na jej kanał, zwłaszcza tutaj, jeżeli chodzi przede wszystkim o takie kwestie związane chociażby z hodowlą zwierząt. A jeżeli mówimy o hodowli zwierząt, to polecam kolejny kanał, który mnie znalazł i kolejny kanał, który też trochę tutaj zaniedbałem, ale też się zacząłem ostatnio tam udzielać. Mati Ostatni Rolnik. Dla tych wszystkich, którzy dysponują jakimś kawałkiem ziemi, kawałkiem podwórka i chcieliby na przykład zrobić sobie jakąś hodowlę zwierząt, czy to drobiu, czy to, nie wiem, jakichś królików, tak? Myślę, że tutaj kolega Mati Ostatni Rolnik będzie nieocenioną wiedzą, gdyż on na temat hodowli zwierząt ma wiedzę wręcz kolosalną. Także również zapraszam na ten kanał. Kolejny kanał, no to już pewnie znacie, bo kolega Mateusz się bardzo długo już, znaczy może nie bardzo długo, ale dosyć długo się udziela na YouTube i bardzo dużą wiedzę przekazuje. Źródła Szczęścia według Chmieleckiego. No, typowo bardziej dla survivalowców, ale również i dla prepersów, tak? No tutaj jak żyć z tego, co nam matka natura dała. Naprawdę świetny kanał, świetny materiał, świetne materiały, polecam również. I teraz na sam koniec. Na sam koniec polecania mojego kanał, może nie jest on typowo preperski, natomiast tak, kanał, na którym jestem stanowczo za mało, a powinno być mnie więcej. Kanał, który oprócz tego, że łączy pasję, to łączy też ogromną wiedzę autora tego kanału. I kanał, który polecam każdemu prepersowi, przede wszystkim jeżeli chodzi o odnawialne źródła energii. Kanał o nazwie Paweł P. Polecam Wam z całego serca ten kanał, gdyż, tak jak mówię, ogromna wiedza, ogromne zdolności tego człowieka, jak i również myślę, że my, preppersi, jesteśmy w stanie też z tego kanału dużo wyciągnąć. Kolega wczoraj wrzucał filmik, którego rzecz jasna nie obejrzałem, no bo jak, nie było czasu, obiecuję, obejrzę. Także też tutaj jak najbardziej na ten kanał zapraszam. Oczywiście wszystkie kanały, które tutaj wymieniłem, ja u siebie w opisie podlinkuję, żebyście mogli na nie trafić, żebyście mogli tutaj też wiedzę czerpać z tych kanałów. A tak na koniec tego mojej gadaniny, no cóż, jak zwykle zapraszam Do polecania mojego filmiku, do polecania mojego kanału. Moja strona na Facebooku Umiarkowany Preppers. Zapraszam tym bardziej, gdyż tam dwa fajne tematy umieściłem. Pierwszy temat, jak sobie samemu w domu wytworzyć biogaz. Jest to możliwe. I tutaj bardzo dziękuję Krzyśkowi Lisowi z Domowego Survivalu, który podlinkował mój temat i na naszej grupie Kryzys Polska Przygotowania na trudne czasy Preppersi, tak? Bo też tam ten materiał umieściłem, gdzie poszedł większe rozwinięcie, gdzie można taką przydomową biogazownię sobie zrobić, tak? I też ten gaz wytwarzać na takiej większej skali, tak? Więc też tutaj zapraszam do zapoznania się z tym artykułami. Kolejny artykuł, który umieściłem na Kryzysie i na Umiarkowanym Preppersie na Facebooku, no taka niby przyczepka kempingowa, ale to jest przyczepka, która została przygotowana konkretnie pod rower. Tak, no naprawdę bardzo, bardzo fajna sprawa. Zapraszam, żebyście oglądali. Zapraszam jak najbardziej do subskrybowania mojego kanału. Jeszcze raz zapraszam Was na TikToka, tak, gdzie też się tam od niedawna udzielam. Zapraszam do komentowania, łapek w górę. No i cóż, moi drodzy, do następnego. Mam nadzieję, że udało mi się obalić ten mit prepersa pesymisty, a bardziej skupimy się na pragmatyzmie. Trzymajcie się, do następnego. Cześć.